Mariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz, kłaniamy się, zapraszamy na mecz. Na pewno czeka nas mnóstwo emocji. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Cristiano Ronaldo prosto do przeciwnika. Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego. Zagranie głową. A tuż nad bramką!
Trochę zabrakło szczęścia przy tej główce.
Khedira. Di Maria. Dobre rozegranie.
Zakręcił teraz obrońcą.
Świetnie przerwał tę akcję obrońca. Pepe. Ależ wspaniale to zrobił, cóż za zagranie. Dobra pozycja do oddania strzału. Ostatecznie na aut wybita ta piłka głową. Khedira. Przerwana akcja, mogło być groźnie. Piłka wyszła na aut. Murawski. Świetne podanie. Khedira. Słabe przyjęcie i natychmiastowa strata. Precyzyjne podanie. Szansa! No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Benzema. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Out. Real Madryt wznowi grę. Ozil. Atakuje wślizgiem. Blisko już do bramki. O, udało mu się ładnie podać.
Jest zawodnik na czystej pozycji. No, będzie gol? Broni i grają dalej. Mamy bramkę, proszę państwa! Kolejna bramka C R siedem. Cristiano Ronaldo pokazuje, że jest w świetnej formie.
Prawdziwa gwiazda. Lubię go oglądać.
Wołąkiewicz. Trałka. Zdążył w ostatniej chwili. I teraz próbuje odebrać piłkę Cristiano Ronaldo. No, już blisko pole karne. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Di Maria. Faul, jak zareaguje arbiter? Podyktuje rzut wolny z pewnością, ale czy nie sięgnie po kartkę? Ryzykowna, ale udana interwencja. Benzema. Ma do kogo podać. Murawski. Pięknie podał. Dobra interwencja obrony. Za moment wznowią wrzutem z autu. Murawski. Ładne podanie. Trałka. Doskonale zagrał. Ach! Wspaniale przechwycił. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. Di Maria. Ryzykownie, ale udanie. Uwaga, Murawski. No, wypiąstkował w pole. Ależ ładny zwód. No, sztuka dla sztuki i strata piłki. Trałka. Tonev. Trałka. Murawski. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Trałka. Dobrze pomyślane, ale nic z tego nie wyszło. No, ładne zagranie piętą do kolegi. Dobrze teraz interweniuje obrona, oddalając niebezpieczeństwo. Piłkę przejmuje Cristiano Ronaldo.
Ma szansę na dośrodkowanie. Strzela! Świetnie blokuje obrońca. Środek pola jest wolny, tam wbiega partner z jego drużyny. Enriquez. Tonev. Dobrze podał. Blisko pole karne, może strzelać. Podanie w pole karne. Dobrze uderzył głową. Ach, troszeczkę za wysoko.
Ale ładnie przymierzył, minimalnie nad bramką.
Ozil. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Khedira. Pozostaje wykończyć tę akcję. Enriquez. Murawski. Enriquez. Murawski. Spójrzmy, przedziera się Murawski. Khedira. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Trwa wielka fiesta, wielkie święto na Estadio Santiago Bernabeu. Za chwilę druga połowa. Dobrze dograł. Murawski. Uderza! No, zachwycił tą interwencją. Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Oddał strzał głową. Wysoko nad poprzeczką uderzył. Murawski. Ozil. Benzema. Khedira. Czy to wykorzysta? Cristiano Ronaldo broni. Piłka wychodzi w pole. Ależ podanie. Czy to wykorzysta? Cristiano Ronaldo!
W środku jest partner z drużyny nieobstawiony. Zdecydował się na strzał. Niesamowicie to obronił.
Jak on zatrzymał ten strzał.
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. Pepe! Strzela! Ale świetnie teraz zablokował. Może dośrodkować. Ale zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Idealne przyjęcie, można powiedzieć wzorcowe. Brawo za to podanie. Cristiano Ronaldo. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego. Sergio Ramos! Ależ pięknie! Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Bardzo ładnie rozegrany rzut rożny.
Murawski. Tonev. Benzema. A przy piłce gracz znany z tego, że zawsze znajduje się we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Czy to wykorzysta? Dobrze zablokował. I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. Kapitalnie przyjął, mimo że cały czas go atakują. Khedira. Ładnie dograł. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Murawski. Khedira. No świetnie go ograł. Troszkę nerwowo, ale udało się. Trałka. Tonev. Dobra piłka teraz do kolegi. Łukasz Trałka! Piłka otarła się prawie o słupek. Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Enriquez. Zdążył w ostatniej chwili.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Aj, jaka bramka! Ależ jest skuteczny. To jego drugie trafienie. Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Murawski. O, udało mu się ładnie podać. No zobaczmy, czy sobie poradzi. No piłkę odebrał i stracił. Khedira. Wspaniale przechwycił. Ozil. Cristiano Ronaldo. Ależ pięknie oszukał rywala Benzema. Dośrodkowanie w pole. No tym strzałem głową chciał zaskoczyć. Świetna sygnalizacja i mam przerwaną akcję. Spalony. Trałka. Ryzykownie, ale udanie. Taka gra obrony to gra na alibi. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Zmiany w obu drużynach. Będą mieli szansę, bowiem będą wykonywali rzut rożny. Możemy zapoznać się ze statystyką rzutów rożnych. Higuain. Wrzucił w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Ładne rozciągnięcie. W środku wbiega kolega z drużyny. Teraz Kaka. Świetne podanie. Zatrzymany atak.
Ozil. Bardzo dobre podanie. Czy to wykorzysta? Mocne uderzenie głową. Ależ piękna bramka!
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją dobrą postawę.
Teraz nikt już nie powie, że ma wątpliwości, komu należy się zwycięstwo.
Wyskoczył do tej piłki, śledząc ją wcześniej i bardzo precyzyjnie skierował do bramki.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Enriquez. Murawski. Ładne podanie. Dobre dogranie. Ale ślicznie uderzył. I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion. To było spotkanie do jednej bramki.
Całkowicie jednostronne widowisko.